Cześć, tu Michał z A E D Max. W tym filmie opowiem Ci wszystko, co potrzebujesz wiedzieć na temat defibrylatora A E D firmy HeartSine, model Samaritan P A D trzysta pięćdziesiąt P i trzysta sześćdziesiąt P. Firma HeartSine należy do dużej grupy Stryker, która dostarcza sprzęt do karetek oraz szpitalnych oddziałów ratunkowych. Defibrylator Samaritan P A D występuje w dwóch podstawowych konfiguracjach. Półautomatyczny z oznaczeniem trzysta pięćdziesiąt P posiada przycisk defibrylacji oraz w pełni automatyczny z oznaczeniem trzysta sześćdziesiąt P bez przycisku defibrylacji. Obudowa urządzeń posiada klasę odporności na deszcz oraz pył I P pięćdziesiąt sześć. Oznacza to, że urządzenia nie wolno zanurzać w wodzie. Producent urządzenia wyraźnie zaleca, aby stosując urządzenie Samaritan P A D podczas akcji ratowniczej upewnić się, że nikt nie dotyka osoby poszkodowanej. W przeciwnym wypadku dostarczany impuls elektryczny może spowodować poważne obrażenia zarówno u ratowników, jak i osób postronnych. A E D Samaritan P A D trzysta pięćdziesiąt P i trzysta sześćdziesiąt P wyposażony jest w panel graficzny z piktogramami pokazującymi, jakie czynności należy w danym momencie akcji ratowniczej wykonać. Komendy głosowe, które podaje defibrylator, dostępne są wyłącznie w języku polskim, bez możliwości zmiany języka.
Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową.
Urządzenie zasilane jest zintegrowaną baterią z elektrodami, tak zwany PadPack, co oznacza, że każdorazowo, kiedy użyjemy urządzenia do akcji ratowniczej, należy wymienić zarówno baterię, jak i elektrody, ponieważ połączone są w jeden pakiet. Producent urządzenia zaleca, aby nawet po przypadkowym włączeniu urządzenia natychmiast wymienić PadPack lub PediPack na nowy. Elektrody urządzenia Samaritan P A D trzysta pięćdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt P nie są uniwersalne. Mamy osobny pakiet elektrod i baterii dla dorosłych, ten znajduje się w podstawowej konfiguracji, e, defibrylatora oraz dodatkowy pakiet baterii i elektrod dla dzieci, który należy dokupić jako akcesorium. Koszt elektrod pediatrycznych tego zestawu elektrod i baterii to około tysiąca złotych, koszt elektrod i baterii dla dorosłych to około osiemset złotych. Zintegrowana z elektrodami bateria zarówno w wersji dla dorosłych, PadPack, jak i dla dzieci, PediPack, pozwala na wykonanie do sześćdziesięciu defibrylacji. To najmniejsza bateria dostępna w urządzeniach A E D na rynku. Zintegrowane elektrody i baterie posiadają czteroletnią datę ważności. W czwartym roku używania mamy możliwość wykonania zaledwie dziesięciu defibrylacji. To pozwala na poprowadzenie akcji ratowniczej nawet tylko przez dwadzieścia minut. Po tym czasie urządzenie się wyłączy. Urządzenie Samaritan P A D trzysta pięćdziesiąt P i trzysta sześćdziesiąt P stosuje impuls niskoenergetyczny w przedziale od stu pięćdziesięciu do dwustu dżuli dla osoby dorosłej oraz pięćdziesięciu dżuli dla dzieci. Aby przełączyć urządzenie w tryb dla dzieci, należy wyjąć zintegrowane elektrody i baterie PadPack z urządzenia. Defibrylator wyłączy się i przestanie podawać komendy głosowe oraz zainstalować zintegrowane elektrody i baterie dla dzieci PediPack oraz włączyć ponownie urządzenie. Od tej pory defibrylator będzie pracował w trybie dla dzieci. Urządzenia nie wolno stosować u niemowląt, czyli osób, które nie ukończyły pierwszego roku życia. Urządzenie A E D w trybie dla dorosłych potrzebuje nawet dwunastu sekund, aby przygotować się do defibrylacji o energii dwustu dżuli. Rekomendacja Europejskiej Rady Resuscytacji dla urządzeń klasy A E D to dziesięć sekund na przygotowanie się do defibrylacji. Po akcji ratowniczej wymień zintegrowane elektrody i baterie PadPack lub PediPack na nowe. Znajdziesz je w sklepie A E D Max dwadzieścia cztery kropka P L. Od tej pory Twój defibrylator Samaritan P A D ponownie będzie, tak jak Ty, gotowy do akcji ratowniczej. Aby zobaczyć więcej filmów na temat pierwszej pomocy, odwiedź nasz kanał A E D Max na YouTubie oraz śledź nasze profile na Facebooku, Instagramie czy LinkedInie. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!